Już niedługo, bo 20 listopada na Netflixie pojawi się czwarty i finałowy sezon serialu Jurassic World Teoria Chaosu. Serial ten jest kontynuacją Obozu Kredowego, opowiadającego o grupie nastolatków zostawionych na wyspie Isla Nublar po upadku parku pełnego dinozaurów. Teoria Chaosu, rozgrywająca się kilka lat później, rozgrywa się niedługo przed i podczas wydarzeń z filmu Jurassic World Dominion, kiedy to dinozaury znajdują się na kontynentach, żyjąc obok ludzi. I o ile pierwszy i drugi sezon były raczej samodzielne, to od trzeciego sezonu stopniowo wchodzimy coraz bardziej w centrum wydarzeń z tego filmu. Czwarty sezon będzie dział się głównie w Dolinie Biosyn, lokacji dobrze znanej z filmu Dominion. Znajdują się w niej liczne gatunki dinozaurów. Czwarty sezon jest jednak wyjątkowy, bo jest to oficjalnie finał historii szóstki z Nublar, której losy śledziliśmy od września 2020 roku, kiedy to zadebiutował pierwszy sezon serialu Obóz Kredowy. Więc co właściwie zobaczymy w tym finalnym sezonie i jak moim zdaniem zakończy się serial i czy zobaczymy jeszcze kolejny serial, tak jak po Obozie Kredowym była Teoria Chaosu? Zapraszam do materiału. Po aresztowaniu Siony Santos i rozpracowaniu nielegalnego handlu dinozaurami na Malcie, szóstka z Nublar stoi przed ostatnim wyzwaniem. Pokrzyżowaniu planów firmie Biosyn, udając się prosto do ich siedziby w Dolomitach. Po raz pierwszy w Teorii Chaosu zobaczymy szóstkę z Nublar w pełnym składzie, ale okoliczności tego spotkania będą nie za przyjemne. Mianowicie w Dolinie Biosyn znajduje się mnóstwo prehistorycznych gatunków, zarówno te, które widzieliśmy już na ekranie filmu Dominion, jak i te, które były tylko w serialu, a może nawet będą po raz pierwszy. Fabularnie serial bardzo połączy się z filmem Jurassic World Dominion, o czym mówiłem wcześniej. Nie tylko serial będzie dział się w tej samej lokacji, ale również w tym samym czasie. Zwiastuny ujawniają nam, że część sezonu będzie dziać się podczas pożaru. Pożaru, który zostanie wywołany poprzez próbę spalenia szarańczy przez Louisa Dodgsona, prezesa firmy Biosyn, którego mogliśmy już zobaczyć w trzecim sezonie. Jest to końcowy etap filmu Dominion i jak widać, szóstka z Nublar będzie zaraz obok tych wydarzeń. W zwiastunie sezonu pojawia się dr Henry Wu, który najwidoczniej spotka szóstkę z Nublar. Jakby co, Henry Wu to jest naukowiec, genetyk główny Jurassic Parku, Jurassic World. On był również w pierwszym i trzecim sezonie Obozu Kredowego oraz w filmie Jurassic Park, Jurassic World, Jurassic World Upadek Królestwo i Jurassic World Dominion. Ale już do samego serialu wracając, pojawia się pytanie zasadnicze. Kiedy Henry Wu miałby spotkać właśnie szóstkę z Nublar? Bazując na filmie Dominion, Henry jest poza ekranem przez większość trzeciego aktu, aby pojawić się dopiero pod sam koniec. Daje to serialowi pole do wpisania go w scenariusz, ale to nie jedyna postać filmowa, która pojawi się w czwartym sezonie.
Twórcy tego nie ujawnili, ani żaden zagraniczny twórca tego nie wyłapał, ale potwierdza to zarówno oryginalny zwiastun, gdzie to słyszę, jak i polski dubbing jeszcze bardziej. Mianowicie zdanie padające na początku zwiastuna, witające szóstkę z Nublar w Dolinie Biosyn, to nie jest kwestia Henry'ego Wu, tak jak każdy zakłada. Jest to prawdopodobnie Ramsey Cole, jeden z najważniejszych członków firmy Biosyn, który odwrócił się od Dodsona i razem z Ianem Malcolmem chciał doprowadzić do upadku firmy. Dlaczego? Wszystko przez projekt Szarańczy, którą mogliśmy na krótko zobaczyć w trzecim sezonie, ale o nich dowiecie się już więcej z samego Dominion. Ważne jest to, że Ramsey również nie jest na ekranie cały czas i da się go wplecić w historię. Chociaż ciężko określić mi okoliczności takiego spotkania, a jeszcze bardziej okoliczności tego zdania, które pada Welcome to Biosyn Valley. To jest troszeczkę takie, no bez kontekstu nie jestem w stanie powiedzieć, o cholerę tu chodzi. Fabuła fabułą, ale większość z Was ogląda serial dla dinozaurów, a więc omówmy sobie, jakie gatunki zobaczymy w ostatnim sezonie. Przede wszystkim znowu zobaczymy Atrociraptory. Super, nie? Jakby kolejny sezon i znowu ta sama grupa antagonistów, a raczej ten sam gatunek, ponieważ będziemy tym razem mieli do czynienia z zupełnie nową grupą wychowaną w placówce Biosyn. W zwiastunie widzimy ich atak na bohaterów oraz jakiś rodzaj badań nad nimi w laboratorium Biosyn, dający trochę klimat sceny otwarcia z Jurassic World Odrodzenie. Może tym razem obejdzie się bez Snickersa. Największą gwiazdą sezonu dla wielu będzie jednak Giganotozaur. Dinozaur ten, a jakby co, nie gigantozaur, tak jak chociażby powiedział lektor Jurassic World Dominion, to jest Giganotozaur. Gigantozaur to jest zupełnie inny gatunek. Za to Giganotozaur to był dinozaur, który miał być głównym antagonistą filmu Jurassic World Dominion, ale w praktyce jego potencjał został niewykorzystany. Sezon składający się z 9 odcinków daje możliwości, aby rozwinąć nie tylko Giganotozaura, ale również Quetzalcoatla i Therizinozaura, bo Quetzalcoatl to kolejny prehistoryczny gatunek powracający w serialu i na pewno będzie dla bohaterów nie lada zagrożeniem. Widzimy go dokładnie w trzech scenach. Podczas lotu helikopterem do Biosyn, podczas uniesienia samochodu bohaterów, co zresztą jest niemożliwe patrząc z logicznego punktu widzenia, oraz jeszcze trzecia scena podczas jego ataku na bohaterów, którzy znajdują się w jednej z wież obserwacyjnych rozsianych po całej dolinie. Wygląda na to, że te cztery gatunki, a raczej trzy, bo do Therizinozaura zaraz przejdę, czyli Giganotozaur, Quetzalcoatl i Atrociraptory, to będą gwiazdy czwartego sezonu, ale nie zabraknie też jednego właśnie najbardziej jeszcze kultowych dinozaurów, mianowicie dilofozaurów, które znane są z tego, że są niepoprawne paleontologicznie, bo z jakiegoś powodu plują jadem.
Co oczywiście nie miało miejsca w rzeczywistości. Gatunek ten pewnie znowu zostanie zmarnowany, podobnie jak w Obozie Kredowym, i dilofozaury te, strzelające jadem, będą miały celność szturmowców Imperium Gwiezdnych Wojen. Poza nimi powróci jeszcze Therizinozaur, ale wątpię, żeby ten gatunek miał jakąś większą rolę, poza tym, co widzimy w zwiastunie. Ale zaraz. Dlaczego Bena trzymają Kenji i Darius? I dlaczego to wygląda, jakby miał plamę krwi na koszulce? Twórcy coś tam budują napięcie, że nie wszyscy mogą przeżyć ostatnią przygodę, ale czyżbyśmy faktycznie mieli pożegnać się z którąś z postaci, czy raczej będzie to sytuacja jak z Duncanem w Odrodzeniu? No, jeżeli już, to właśnie stawiałbym właśnie na tego Bena lub na Brooklyn, która mogłaby się poświęcić za to wszystko, za co wciągnęła bohaterów. No, gdyby nie jej próby odkrycia tego nielegalnego handlu, to nic złego w serialu by się nie wydarzyło. Poza tym takie coś zrobiłoby z Dariusa postać tragiczną, co w końcu stworzyłoby ciekawy charakter, bo jego postać jest dosyć moim zdaniem nieciekawa poza właśnie tym wątkiem z Brooklyn, bo to jest akurat spoko zrobione, jednakże Darius przez te wszystkie sezony się nie rozwija absolutnie. To jest dalej ta sama postać, co w Obozie Kredowym, tylko trochę starsza i mająca prawo jazdy. W sezonie powróci również ulubieniec fanów, jakim jest Gładziuch. Dobrze pamiętam? Chyba tak, bo ja oglądam po angielsku. W każdym razie jest to mały ankylozaur. A skoro on, to również jego matka, czyli Ruzia, która znajduje się w Dolinie Biosyn. Na trzecim planie zobaczymy takie gatunki jak Sinoceratopsy, prawdopodobnie Majungazaura, brachiozaury, Parasaurolofy, Stegozaury, Becklespinaxa, a no i zapomniałbym. W serialu powróci oczywiście Rexy, kultowy już tyranozaur, który pojawił się w Jurassic Parku, Jurassic World, Upadłym Królestwie, Obozie Kredowym, Dominion i teraz w Teorii Chaosu. Jest to prawdopodobnie ostatni raz, kiedy zobaczymy tego osobnika na ekranie. Jednakże, jak już jesteśmy przy tyranozaurach, to mam sporą nadzieję, że serial skorzysta z okazji i pokaże nam Bucka oraz Doe, czyli parę tyranozaurów z filmu Zaginiony Świat, która na tym etapie serialu znajduje się w Dolinie Biosyn. Byłaby to perfekcyjna okazja na ukazanie nam tych kultowych T-Rexów po wielu latach nieobecności, ale spokojnie, nie liczcie nawet na dorosłego już juniora. Jego los raczej zostanie tajemnicą. Historia szóstki z Nublar zmierza do finału. Finału, który moim zdaniem będzie sporym pójściem na łatwiznę. Mam dziwne przeczucie, że raczej serial skończy się typowym happy endem. Dlaczego? Bo to jest serial Jurassic Park do cholery. Każdy z filmów kończył się pozytywną notą. No dobra, z wyjątkiem jest tutaj Upadłe Królestwo, ale tu nie dało się inaczej. Najlepszym przykładem jest marketing filmu Jurassic World Odrodzenie. Budował nam on potencjalną śmierć Duncana Kincaida. Sam film nam zbudował tą śmierć. Sam film czekał, żeby go pokazać.
Żywego. Myśleliśmy, że nie żyje. Czy część osób mogła myśleć, że nie żyje. Ja już miałem takie przeczucie, że cisza, dramaturgia, wszystko. A, zaraz będzie flara, będzie, że żyje, nie? I no i tak właśnie było. W samym filmie zostawili go przy życiu, mimo że marketing tam wszystko, no mówili co mówili, nie? Ta marka nie ma w zwyczaju robić smutnych zakończeń, więc mimo dramaturgii, że ktoś może zginąć, to poza dziwnie rannym Benem wszystko wydaje się jasne. Jestem pewny na takie 70%, że nikt nie zginie. Bohaterowie zapewne wydostaną się z Doliny Biosyn i to jeszcze w sposób bardzo podobny do tego, co bohaterowie Dominion, czyli za sprawą helikoptera pozostawionego w samym ośrodku. Jedno ujęcie w zapowiedzi pokazuje nam, że szóstka z Nublar najprawdopodobniej odleci z doliny dopiero chwilę po bohaterach z Dominion. Możliwe, że to ujęcie będzie tylko krótką przebitką w formie szybkiego fanserwisu, gdy helikopter będzie już sobie leciał. Warto dodać, że jest to bardzo niedopracowany fanserwis, albo po prostu giganotozaur jest najszybciej rozkładającymi się zwłokami w historii świata. Serial zapewne zakończy się sceną podobną do ostatniej z obozu kredowego, ale bez cliffhangera z Brachiosaurem. Czyli po prostu grupa bohaterów będzie ze sobą rozmawiać, wspominać różne rzeczy i takie tam ckliwe rzeczy. To będzie ostatni raz, kiedy ich zobaczymy. Jestem pewny, że jeżeli jakiś serial animowany powstanie, to z zupełnie nowymi bohaterami. Dlaczego? Teoria chaosu to jest zapychacz, tak zwany tie-in do filmu Dominion. Twórcy nie mogą wychodzić poza ramy czasowe tego filmu, co powiedział showrunner serialu, z prostej przyczyny. To jest dzieło z ery Colina Trevorrowa. Obecnie Universal wchodzi w nową erę, zapoczątkowaną przez Jurassic World Odrodzenie. Wszystko po Dominion to już jest nowy zespół twórczy. Chociaż ciężko wskazać, kogo to jest w sumie era. Film napisał Koepp, a wyreżyserował Edwards. Ale Koepp jest bardzo słabym wizjonerem i on tylko napisał skrypt, nie? On tylko napisał skrypt, a sama historia była już nawet tworzona ze Spielbergiem. A Edwards to marionetka, która miała tylko nakręcić to, co było w scenariuszu. Najodpowiedniej byłoby powiedzieć, że teraz najwięcej do powiedzenia ma Steven Spielberg, no i Frank Marshall. Dlatego uważam, że szóstka z Nublar zakończy się razem z Dominion, bo zwyczajnie są to dwie inne ery, dwie inne osobne wizje na przyszłość tego uniwersum i po prostu nie widzę tutaj zbytnio właśnie takiego powodu, aby to ciągnąć. Będę bardzo zaskoczony, jeżeli kolejny serial faktycznie powstanie. Jest jednak jeszcze jedna kwestia, Osobista, jaką chciałbym poruszyć. Mianowicie, dlaczego nie czekam na ostatni sezon? Znaczy się, czekam, ale tylko dlatego, żeby zobaczyć, jak zakończą całą tą historię. Pierwszy sezon mnie zachwycił. Jest to jedna z najlepszych rzeczy, jakie ta seria ma do zaoferowania. Drugi sezon, mimo że był gorszy, nudniejszy i taki bardzo przejściowy, to wyważył nawiązanie do Dominion, dodając Joannę Santos, ale to wciąż była historia samodzielna. To wszystko miało sens. Trzeci sezon miał sens do pewnego momentu, kiedy zaczęto na siłę pchać postacie z serialu do scen filmowych, robiąc to bardzo nieudolnie. Ale o tym mam już osobny materiał, zachęcam, dam wam go gdzieś tam w karcie, jeżeli nie zapomnę. Czwarty sezon to jeszcze bardziej doklejenie się do Dominion. Ten serial nie ma dla mnie wartości fabularnej, bo już to widziałem. Ja nie chcę pseudo lepszej wersji Dominion, tylko nowej, ciekawej historii. Ten serial potrafił mi to zaoferować w pierwszym sezonie, a teraz jest to zwykły zapychacz. I okej, wątki postaci są w tym serialu prowadzone bardzo dobrze. I na pewno lepiej niż w którymkolwiek filmie, ale to jest zasługa formatu serialowego, więc proszę się na mnie nie wieszać, że zaraz tutaj będę obrażał Jurassic Park, bo tego nie robię. Po prostu to jest serial, on ma więcej czasu na zbudowanie bohaterów i to jest oczywiste, jednakże po prostu, no, patrząc obiektywnie, nie patrząc już na kwestię film-serial, co trochę też nie ma sensu, to jednak postacie w serialu w pierwszym sezonie były napisane lepiej, głębiej niż to, co mamy w którymkolwiek filmie. No ale to jest też inny klimat, inna forma, nie tylko że serial, ale też ogólnie forma fabularna. Więc tutaj ciężko jest to jednak porównywać. Poza tym, ja po prostu nie mam interesu w oglądaniu zwykłego zapychacza. Ja chcę nowej historii. I to tyle z mojej strony. Dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na czwarty sezon Teorii Chaosu, który, przypomnę, wyjdzie na platformie Netflix 20 listopada. Mówił do Was Adison, do usłyszenia w kolejnych materiałach i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.